Dzień dobry jeszcze raz, Dariusz Rybacki, Biblioteka Rumia. Takiej zapowiedzi jeszcze nie miałem. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć troszkę o, o tym, czym zajmuję się w Rumi, czym zajmujemy się w Rumi, ale też przede wszystkim pokazać Wam trochę specyfikę naszego, tego naszego miejsca. Ja zawsze przed taką publiką jestem troszkę, nie ukrywam, stremowany, ponieważ przyjeżdżają do nas regionaliści z miast, które mają bardzo duży potencjał, co tu mówić. Gdynia, Wrzeszcz, innym razem Puck, Wejherowo. To są miasta czy osady, które no, kiedy się do nich przyjeżdża, to od razu widać tę tkankę historyczną, od razu widać to historyczne piękno. Można tam na bardzo wielu elementach tej architektury czy tych różnych interesujących miejsc budować. W Rumi sprawa wygląda nieco inaczej. Śladów historycznych w Rumi nie pozostało zbyt wiele. Trochę ich jest wbrew pozorom, ale kiedy spaceruje się po, po Rumi, no to nie ma tego efektu wow, jaki jest na przykład kiedy spaceruje się po ulicach Wejherowa, czy po ulicach Gdyni, czy po ulicach Gdańska. U nas praca przez to jest nieco bardziej organiczna, jest nieco bardziej u podstaw i funkcjonuje głównie na kulturze niematerialnej, o której już rozmawialiśmy. Chociaż te elementy kultury materialnej, którymi dysponujemy, staramy się wykorzystywać tak mocno, jak tylko się da. Dlaczego tytuł Historia ukryta w ruinach? Ponieważ jedynym zabytkiem, poważnym zabytkiem, jaki mamy w Rumi, to są ruiny cysterskiego kościoła, fragment tych ruin datowany jest na piętnasty wiek. I to ruiny, które są, umówmy się, no to są ruiny ruiny, czyli mamy fragment prezbiterium i w zasadzie tyle. I to jest jedyny rumski zabytek taki wpisany do rejestru wojewódzkiego. Mamy trochę zabytków w rejestrze gminnym, ale one są no, o znacznie mniejszej randze. Natomiast zaczynając od początku, jak to się stało, że ja zainteresowałem się Rumią? To ja z moim bratem w okolicach dziewięćdziesiątego trzeciego, dziewięćdziesiątego czwartego roku i my to jedno, oczywiście święto Jana, więc palenie ognisk i tak dalej, każdy kto mieszkał w Rumi, ale też pewnie w innych miejscowościach pamięta te czasy, ale proszę zwrócić uwagę za to, co, na to, co jest za moimi plecami, czyli ta ogromna łąka ciągnąca się aż do dzisiejszej ulicy Dąbrowskiego. Ja miałem taki widok z okna w bloku, w którym mieszkaliśmy. Dzisiaj, jeżeli nie mam akurat zdjęcia, ale dzisiaj gdybyśmy mieli spojrzeć na tę przestrzeń, to ona jest zabudowana kilkunastoma blokami. W zasadzie nie ma już tych, ta przestrzeń zniknęła. Ja w zasadzie wychowałem się, wychowując się w Rumi, a mieszkam w Rumi od urodzenia. Urodziłem się w Wejherowie, ale trzy dni później już wylądowałem w Rumi i tak tutaj, tak zostałem z krótkimi przerwami. Natomiast wychowując się w Rumi nigdy nie miałem w zasadzie takiego wrażenia, że Rumia jest miejscem z jakąś konkretną historią. Z jednym wyjątkiem, z okien pokoju moich rodziców było widać niewielki schron. To był taki schron, tak zwany Ajman, który znajdował się przy ulicy Wileńskiej. On znajdował się mniej więcej w tym miejscu tutaj po, po prawej stronie. Zdjęcie go nie obejmuje. Natomiast to był jedyna taka, w moim dzieciństwie to była jedyna łączność z historią. Właśnie ten jeden malutki schronik, który rozbudzał naszą wyobraźnię, bo oczywiście jak to na podwórku wśród dzieci e, były opowiadania niestworzone, że to jest zejście do sieci tuneli, że w środku są karabiny, że są szkielety, e, koledzy biegali z jakimiś tam śmieciami, mówili, znalazłem kości w tym, w tym schronie i tak dalej. I to rozbudzało naszą wyobraźnię, ale na tym się w zasadzie w moim dzieciństwie i w wieku nastoletnim ta wiedza o historii Rumi, wiedza o historii Rumi kończyła. Nic więcej tak naprawdę o, nie, o tej Rumi nie wiedzieliśmy. No i siłą rzeczy, ponieważ Rumia jest bardzo blisko e, mojego drugiego ulubionego miasta, czyli Gdyni, no to bardzo szybko już jako nastolatek e, zainteresowałem się Gdynią. Gdynia oczywiście e, robi wrażenie, szczególnie na kimś, kto był przyzwyczajony do takich krajobrazów, jak, jak Państwo tutaj widzą. Dlaczego zrobiła na mnie wrażenie? No bo była pięknym miastem, miastem modernistycznym, charakterystyczną infrastrukturą, miastem dużym, e, naprawdę fajnym miejscem. E, to spowodowało, że wybrałem drogę edukacyjną w Gdyni, skończyłem liceum numer dwa w Gdyni, e, bardzo interesowałem, zainteresowałem się historią Gdyni. E, moja praca magisterska obroniona na Uniwersytecie Warszawskim też dotyczyła historii Gdyni, ale przygotowując tę pracę magisterską zajmowałem się międzywojenną prasą gdyńską. Przeglądałem setki numerów gazet przedwojennych gdyńskich, torpedy, gazety gdyńskie, Dziennika Gdyńskiego i całej masy innych. Coraz częściej trafiałem na wzmianki o Rumi. Teraz proszę sobie wyobrazić, zawsze wyobrażałem sobie, że ta Rumia, no co, co ta Rumia? Rumia to nie żadna historia, a tu nagle się dowiaduję z tych gazet, że w Rumi było lotnisko, jakieś zdjęcie z Rumi, a że w Rumi tu coś jest budowane, a że w Rumi był jakiś skandal, a tu kogoś pobili i tak dalej, i tak dalej. I szybko dostrzegłem, że w sytuacji, w której wprawdzie szukałem wzmianek o, o, o Gdyni, ale szybko dostrzegłem, że te wzmianki rumskie mnie o wiele bardziej interesują, bo to są wzmianki o miejscach, które ja znałem i z którymi identyfikowałem się dalece bardziej niż z tą Gdynią, no bo Gdynia zawsze była jednak miastem obok, a Rumia była moja. I tak zaczynała, zaczęła się moja fascynacja Rumią, kiedy skończyłem pracę magisterską o historii, o historii prasy gdyńskiej przedwojennej. To to był ostatni epizod, pisałem go już tak na, na kolanie, żeby w miarę szybko to napisać, ale już, już pisałem artykuły dotyczące Rumi, co tam udało mi się wynaleźć, to, to, to opisywałem. I szybko dostrzegłem, że tak naprawdę, jeśli chodzi o historię lokalną, Rumia to jest Eldorado. Ponieważ Gdynia były i monografie, i pełno książek, i albumy, i zdjęcia, i regionaliści. Jak ktoś chciał się dowiedzieć mniej więcej o Rumi, o Gdyni i czegoś ciekawego, no to mógł sobie iść do biblioteki i trochę tego było. A Rumia to było odkrywanie od podstaw bardzo wielu rzeczy. Nie chcę mówić, że nic nie było na temat Rumi, ale bardzo wiele rzeczy związanych z historią Rumi było w ogóle nieodkrytych. A szczególnie w prasie pruskiej, to już trochę później.
I nie ma lepszego chyba dla regionalisty uczucia. Tutaj koledzy mówili, że odkryli tam, kto był pochowany w grobowcu, który znajdował się gdzieś tam między Malborkiem a Kwidzynem. To ja takich historii w Rumi odkryłem pewnie z kilkadziesiąt. I proszę sobie wyobrazić, zwielokrotnić te, to uczucie, jakie się wtedy ma, razy kilkadziesiąt, kiedy się odkrywa coś, czego nikt wcześniej nie wiedział, czego nikt wcześniej nie zbadał. Na przykład przez całe dziesięciolecia twierdzono, że tak zwany kamień Wilhelma w lasach rumskich upamiętnia polowanie cesarza Wilhelma drugiego na, jak na głuszca, które odbyło się w, w, w lasach tutaj rumskich, w okolicy Zagórza. No szybko po kwerendzie okazało się, że, i, że to wcale nie jest tak, że kamień był poświęcony Wilhelmowi pierwszemu. Dotarłem nawet do zdjęć tego kamienia, do opisów w prasie. Powstał wspaniały artykuł i to jest jeden z bardzo wielu przykładów rozwikłania takiej rumskiej tajemnicy. Tego było bardzo, bardzo dużo. No i szybko dostrzegłem, że tak naprawdę Rumia jest pod tym względem o wiele ciekawsza. I dlatego dzisiaj jak ktoś mnie pyta, jaką historią się zajmować, to ja mówię lokalną, ale jak ktoś chce się zajmować Gdynią, na przykład, albo Gdańskiem, to nie, może niekoniecznie tym mainstreamem, jak ktoś to dobrze powiedział, mainstream gdyński, nie? Czy mainstream gdański. Lepiej się zajmować historią dzielnicy, historią ulicy, historią y, swojej rodzinnej miejscowości. Szukać po prostu tych przestrzeni, które nie są jeszcze zagospodarowane, bo tam jest bardzo dużo materiału do zbadania. No i co udało się, tak jakby, jaką opowieść o historii Rumi udało się na przestrzeni lat zbudować? To jest Auerhahn leśniczówka, tfu, restauracja leśna. Auerhahn to niemiecka nazwa na właśnie głuszca. Dawniej w lasach znajdowało się właśnie taki, taki przybytek, ponieważ e, Zagórze przez pewien czas pełniło rolę kurortu. Zagórze to jest dzisiejsza, dzisiejszy fragment Rumi. E, tego typu pocztówek czy zdjęć mamy całkiem, zebraliśmy na przestrzeni lat całkiem dużo. Oczywiście nie opowiem o całej historii Rumi, wybrałem kilka takich fajnych momentów, epizodów z tej historii, które mogą być interesujące, po to, żeby uświadomić Państwu, z jaką fajną tkanką w tak niepozornym mieście się tutaj mierzymy.
Ja,
Pierwsza sprawa, prehistoria. Ruch, tak?
ja mam od razu pytanie, tam na tym poprzednim slajdzie e, ten kamień jest, natomiast tam po przeciwnej stronie drogi jest takie trochę wyrównane. To jest właśnie, można powiedzieć, klepisko po, po, po tym, tak? To jest to?
Tak, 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 tak.
Aha, okej.
Potem mogę pokazać Ci na zdjęciu takim pokazującym ten, co, co gdzie jest, nie? Bo mam takie zdjęcie, gdzie kamień widać.
Tak, okej.
Eee, prehistoria. Szybko okazało się, że w ogóle na terenie Rumi jest bardzo dużo stanowisk archeologicznych i że na terenie Rumi wykopano bardzo wiele różnych ciekawych rzeczy. E, takie najbardziej znaczące to oczywiście popielnice twarzowe kultury pomorskiej. E, na przykład przy Zochlinie obecnej, czyli wylot z Rumi na Gdynię, znaleziono całą rodzinkę takich popielnic w jednym grobie skrzynkowym. Na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji był cała, cała, całe cmentarzysko kultury oksywskiej, kilkaset grobów, wykopano tam miecze, fragmenty wyposażenia jakiegoś prehistorycznego, biżuterii, naczyń i tak dalej, i tak dalej.
Kultury oksywskiej, czyli datowane na przełom pierwszego wieku przed naszą erą i pierwszego wieku naszej ery. Już mamy jakiś haczyk, za który możemy złapać, pociągnąć, opowiedzieć. Można by praktycznie, myślę, że może książkę nie, ale z kilkadziesiąt fajnych artykułów o tej tematyce można w Rumi napisać. Druga sprawa to jest ta cała historia średniowieczna. Rumia w ogóle nie jest postrzegana jako miejscowość średniowieczna. To Rumia to jest tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty, nadanie praw miejskich i rzeczywiście wtedy stała się miastem. Natomiast jeżeli chcielibyśmy sięgnąć do takiej przeszłości osady Rumia, a w zasadzie ona pokrywała się granicą z wyłączeniem Zagórza i Szmelty z tą dzisiejszą Rumią, no to musielibyśmy sięgnąć właśnie do tego średniowiecza. I ktoś powie, dobra, dobra, co druga miejscowość może sobie znaleźć tutaj w okolicy e, pierwszą wzmiankę w średniowieczu, prawda? Tylko że jest jedna drobna różnica. W Rumi był kościół, a tam, gdzie był kościół kiedyś, no to wiadomo, że było to swego rodzaju takie miejsce no, dość istotne. Nie tylko kościół, ale też tak zwana grandia, czyli folwark cysterski, dzięki czemu zachowało się sporo właśnie dokumentów związanych z rumskimi cystersami. I to jest kolejny taki, kolejny taki epizod, z którego my staramy się tutaj w Rumi czerpać. Staramy się opowiadać o tym średniowiecznym dziedzictwie. Nie okłamując, nie twierdząc, że Rumia jest tak średniowieczna jak Gdańsk, no bo to by było, to by było śmieszne, ale pokazując, że to nasze dziedzictwo średniowieczne jest interesujące, jest związane z cystersami, możemy odwoływać się do wydarzeń, które były w Oliwie i to, to jest też fragment naszej wspólnej, lokalnej, lokalnej tożsamości, na tym, na tym bazujemy. To są te ruiny, właśnie tyle w zasadzie z nich zostało, kawałek prezbiterium, ale ciekawostka, kiedy przeprowadzano tutaj prace archeologiczne, to kolejna tajemnica rumska, kiedy przeprowadzano tutaj prace archeologiczne w latach dziewięćdziesiątych, to proszę sobie wyobrazić, że w obrębie tego kościoła znaleziono kilkaset monet, datowanych od czternastego wieku aż po tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy rok i na, w całym województwie pomorskim jest to największe tego typu znalezisko. Nie, nie należy go mylić ze skarbem, bo to nie był skarb schowany w jednym jakimś konkretnym miejscu, ale chodzi o rozłożenie monet chronologiczne. Czyli po prostu od czternastego wieku mamy monety chronologicznie rozstawione do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku i ich umiejscowienie w konkretnych okresach i zestawienie z, na przykład z informacjami historycznymi, jak była zbierana ofiara, bo to były monety gubione na przestrzeni wieków, pozwoliło nam określić, gdzie stały ołtarze w konkretnych, w konkretnych okresach. Czyli jeżeli na przykład w szesnastym wieku skupisko monet było na boku kościoła, no to wiedzieliśmy, że tam, a wiemy, że wtedy kładziono monetę na ołtarz, a nie rozdawano na tacę, no to wiemy, że w tym, w tym miejscu musiał stać ołtarz. Potem monety na przykład były równomiernie porozrzucane, bo już weszła taca i ten. To są takie ciekawostki, które również odkrywaliśmy, odkrywaliśmy na przestrzeni lat dotyczące właśnie Rumi i jej, jej historii. Kolejny epizod to jest oczywiście przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku, Zagórze, Szmelta, Dolina Zagórskiej Strugi. Wspaniałe miejsce, do którego przyjeżdżali ludzie praktycznie z całej Europy, bo mamy pocztówki malowane piękne, które są pisane w języku oczywiście niemieckim, ale też polskim, francuskim, ee, i kilku jeszcze innych. Także mamy, e, mamy taką piękną spuściznę.
Tych pocztówek mamy kilkadziesiąt. Ciekawostka jest taka, że na przykład na terenie Doliny Zagórskiej Strugi była wieża widokowa już na końcu dziewiętnastego wieku. Wielka drewniana wieża widokowa. Mamy całą masę wzmianek w prasie pruskiej, że Dolina Zagórskiej Strugi, tak zwany Luftkurort Zagórz, to było miejsce popularne wśród turystów. Mamy opisy wycieczek, opisy z przewodników. Bardzo dużo materiału, który możemy przetwarzać i o którym możemy opowiadać właśnie mieszkańcom Rumi i nie tylko. Dzisiaj, kiedy mamy już wieżę widokową na górze Markowca, to jest nieco łatwiej pokazać ludziom piękno tej części naszego miasta. Ale dawniej nie było tak, nie było tak dobrze, bo z góry Markowca w zasadzie nie było widoku na dolinę. Był widok tylko na, na Pradolinę Kaszubską. Dzisiaj jest już, dzisiaj jest już łatwiej, jest już łatwiej, więc ja zawsze staram się organizować tak wycieczki, żeby słońce dobrze świeciło, czyli albo rano dla szkół, albo po południu dla, dla dorosłych, żeby był albo wschód, albo zachód, nie? Żeby to nie były takie pełne godziny, że piętnasta, bo wtedy ta dolina wygląda po prostu przepięknie. No i oczywiście to z tego jesteśmy, z tego jesteśmy chyba najbardziej znani, to fakt, że w Rumi było lotnisko. Lotnisko komunikacyjne rzeczywiście w okresie międzywojennym, już w zasadzie od lat dwudziestych. Tu mamy link do historii Gdańska i historii Gdyni, ponieważ w Rumi zainstalował się Aeroklub Gdański. O tym mieliśmy dwa lata temu konferencję, właśnie fajnie, fajnie sobie rozpoznawaliśmy różne tematy. A gdyński, no bo to lotnisko nie powstało dla Rumi, tylko powstało dla, dla Gdyni, prawda? I to jest piękna, piękna fotka z Muzeum Miasta Gdyni otrzymaliśmy, bo mamy Lockheeda Electrę, czyli jeden z najnowocześniejszych ówczesnych samolotów pasażerskich. Lot zakupił je ze Stanów Zjednoczonych, ale mamy też w tle nasz Kościół Świętego Krzyża, który jest rozpoznawalny i który każdy Rumianin na pierwszy rzut oka poznaje. Ale nie każdy wie, że na przykład w Rumi była montownia Lockheeda, czyli na transatlantykach przy, przypływały frag- we fragmentach te samoloty. Często bryczkami, powozami były zwożone z portu gdyńskiego do Rumi i tu w Rumi były montowane w całość i oblatywane. I dalej wysyłane albo do innych krajów, albo, albo zostawiane tutaj w, w Polsce. Także mamy tu historię sportową, mamy historię lotniska pasażerskiego, mamy bardzo dużo wzmianek w prasie, pełno zdjęć. Latanie wtedy to było trochę takie szaleństwo, więc ci ludzie, którzy latali, to też byli trochę tacy szaleńcy, więc to jest bardzo fajna historia, która nie pozostawiła po sobie ani jednego śladu. No i dalej mamy drugą wojnę światową, przedpole Gdyni, więc bardzo ciężkie walki w trzydziestym dziewiątym i czterdziestym piątym roku, cała historia okupacyjna, bombardowania. E, dużo się wie o tym, że bombardowano port w Gdyni, prawda? No to, to jest powszechna wiedza, ale przy okazji bombardowano prawie zawsze też rumskie lotnisko. Tu mam zdjęcie na przykład lotnicze z tego okresu. Jest jeden plus tego strategicznego znaczenia Rumi. Mamy zdjęcia lotnicze z czterdziestego czwartego, z czterdziestego piątego roku, a zdjęcia lotnicze, takie rekonesansowe z tamtych czasów, to jest Google Maps historyczny, bo można sobie po prostu budynek po budynku, ulica po ulicy pochodzić po tym mieście I sprawdzić, co gdzie było. I to jest bardzo fajne, bo kiedy ktoś na przykład mówi, a ja pamiętam, bo ta ulica była taka, tam stały cztery bloki, to ja wtedy wyjmuję takie zdjęcie lotnicze, mówię, proszę mi to pokazać tutaj, gdzie to było. No przed wojną ja pamiętam, że było, ja pamiętam, że było. No to, to gdzie było? No to jest jakieś źle zrobione, to nie, to nie, nie, to nie, nie, to jest jakieś, to ktoś się pomylił, nie? No może aliancki lotnik robiący zdjęcie w czterdziestym czwartym roku się pomylił, może fałszował, ale żeby oszukać kogoś w dwudziestym pierwszym wieku, ale wątpię, nie? I mamy oczywiście szczyt góry Markowca, to jest druga historia, gdzie mamy baterię przeciwlotniczą, zabytek, e, który teraz też eksploatujemy turystycznie, mówiąc brzydko.
A to właśnie było zdjęcie z góry Markowca, tak?
Tak. W stronę Gdyni widok. To jest działko osłonowe Flakvierling, mam więcej takich zdjęć. A to jest z kolei po ten czołg zniszczony, to nie jest Rumia, to jest e, Demptowo. No, był, był wzmianka o Janowie w Czterech Pancerzach. Jeden z bohaterów tam umarł, zginął, nie? Tylko że nawet w dokumentach rosyjskich, radzieckich nie jest opisana jako Rumia, bitwa o Rumię, tylko bitwa nie wiadomo czemu o Janowo. Czyli o fragment, tak, tak. Gdzieś tam musieli z map to sobie tak szczytać i tyle wyszło, nie? I teraz co my z tym wszystkim robimy? Bo to, to oczywiście są tylko fragmenty, dwadzieścia minut, to nie da się o tym opowiedzieć kompletnie, ale tak pokrótce, jakie działania podejmujemy, żeby, żeby tę wiedzę promować. No, ten serial dokumentalny to już jest dość stara sprawa, no bo to jest dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty, ale to był taki pierwszy duży projekt, który, od którego się zaczęło. To znaczy ludzie nagle, jak go zaczynałem robić, no to ludzie mnie pytali, dwadzieścia cztery odcinki, o czym ty będziesz opowiadał przez dwadzieścia cztery odcinki? To jak pisałem książkę o Rumi pierwszą, to też było, ile, ty, ile ta książka będzie miała stron? trzydzieści? No, ma trochę więcej, nie? I spokojnie materiału na dwadzieścia cztery odcinki też się, też się znalazło. Później kolejny to Świadkowie Historii, czyli starałem się oddać głos y, mieszkańcom, którzy opowiadali o dziejach, o dziejach Rumi, również dwadzieścia cztery odcinki. Później cyfrowe archiwum społeczne, czyli takie internetowe miejsce, w którym gromadzimy pamiątki. E, Początkowo to było właśnie w formie cyfrowego archiwum społecznego, później przekształciliśmy to w wirtualne Muzeum Rumi. Troszkę nie mamy teraz na to czasu, bo to wymaga bardzo dużo czasu, żeby to aktualizować. Zresztą Gdynia chyba też muzeum się boryka z tym samym problemem, bo był taki projekt sieciowy. To do tego trzeba mieć osobną personę, która nad tym po prostu siedzi i ten. Więc to jest niestety ten, ale jest takie, takie miejsce, staramy się aktualizować. Mamy też swój profil właśnie w cyfrowym archiwum społecznym i, i tam sobie działamy. Bardzo ważną częścią naszej działalności jest zabezpieczanie zbiorów materialnych, czyli wszystko, co jest rozsiane, a w Rumi był trochę nieporządek z tym, bo trochę było w Urzędzie Miasta, trochę było w M D K u, trochę ludzie mieli prywatnie. Staramy się to wszystko gromadzić w jednym miejscu tutaj u nas, czyli w zasadzie mamy taką działalność quasi-muzealną, czyli gromadzimy też pamiątki. Pamiątki, literaturę, pocztówki, wszystko, co jest związane z Rumią, z historią Rumi. E, oczywiście cała praca archiwalna, jeżdżenie po Różnych archiwach e, polskich, zagranicznych, szukanie materiałów, dokumentów, pocztówek, listów, całej masy różnych, różnych rzeczy, które potem pozwalają nam lepiej rozpoznawać. Mamy tego też bardzo dużo i to jest też efekt pracy kilkuletniej właśnie zbierania tych różnych klocków. Do tego stopnia, że często z Gdyni o poszczególne tematy do nas się zwracają ludzie, żeby na przykład kwestia osad kolejowych, u nas była jedna taka osada kolejowa, to też ostatnio pomagaliśmy dość mocno koleżance z Muzeum Miasta Gdyni, która przygotowuje pracę na ten temat. Dalej jest publicystyka, czyli tworzenie materiałów, e, materiałów publicystycznych do gazet, do internetu, e, do, do Rumskich Nowin, czyli to jest taka lokalna nasza gazeta. E, tego robimy też bardzo, bardzo e, dużo. Projekty dofinansowań zewnętrznych. Co roku staramy się pozyskać jakieś środki z, głównie z ministerstwa lub agend ministerialnych na realizację kolejnych projektów. W tym roku na przykład dostaliśmy dofinansowanie z programu Niepodległa na realizację projektu, który będzie nazywał się Rumia podczas drugiej wojny światowej. Będziemy robili odczyty, prelekcje, chcemy zaprosić rekonstruktorów drugowojennych na Górę Markowca i zrobić takie żywe dioramy, że będzie można wejść na Górę Markowca, na Górze Markowca będą żołnierze przebrani, yy, wrześniowi, niemieccy, rosyjscy czy radzieccy, którzy będą opowiadali trochę o realiach walk, o realiach życia w, w takich, takich miejscach, yy, jak, jak, jak wyglądało to w przeszłości. Myślę, że to może być bardzo, bardzo interesujące. No i do tego cała masa przeróżnych projektów takich miękkich, wystawy, gry miejskie, spacery. Spacerów robimy bardzo dużo dla wszystkich grup wiekowych, zarówno dla najmłodszych przedszkolaków, jak i dla, e, dla seniorów, także jest tego bardzo, bardzo dużo. Mamy konferencje tematyczne. No w zasadzie chyba nie ma kategorii wydarzenia, którego byśmy jeszcze w Rumi nie organizowali, jeśli chodzi o promocję, o promocję historii. No i do tego dochodzą wydawnictwa, wydawnictwa, no, no na razie w zasadzie to, to jedno moje, ale też stworzyliśmy taką, takie wydawnictwo o lotnisku w Rumi. Naprawdę staram się szukać i zachęcam innych do pisania o Rumi. Na razie z dość mizernym efektem, ale jeżeli ktoś ma jakiś pomysł albo, albo szuka jakiegoś dla siebie tematu, to moim zdaniem Rumia jest bardzo wdzięczna. Jeszcze bardzo wiele można by o Rumi, bardzo wiele można by jeszcze o Rumi napisać. Może nie o kamienicach w Rumi, ale, ale coś tam by, coś tam by można napisać. No i otworzyliśmy też Bibliotekę Kaszubską, czyli taką filię. Mówię o niej dlatego, bo ona znajduje się w historycznym centrum osady Rumia i to jest taki pierwszy krok na drodze rewitalizacji tej części, tej części miasta. Udało się zrobić historyczny mural, czyli przerysować, przerysować pocztówkę pruską, pokazać, jak to miejsce wyglądało, wyglądało przed stu dwudziestoma laty, więc każdy, kto teraz w tamtych okolicach się pojawia, no już ma taki, gdzieś patrzy i widzi coś interesującego. W tym roku zrobiliśmy jeszcze dwa murale i jeszcze jeden mural historyczny się pojawił w Janowie. Także, także dzieje się. Natomiast takim moim koronnym, najważniejszym zadaniem na ten rok to jest stworzenie w podziemiach tego miejsca, czyli w podziemiach Stacji Kultura, stworzenie Muzeum Historii Rumi. Oczywiście nie będzie to muzeum takie z prawdziwego zdarzenia, rejestrowe, tylko to będzie w formie Bibliotecznej Izby Pamięci, ale Na stu pięćdziesięciu metrach chcemy stworzyć fajną wystawę stałą z fajnymi przedmiotami historycznymi, które po prostu będą opowiadać o tych epizodach rumskich, które uznajemy za najbardziej interesujące. Zdobyliśmy finansowanie na to, może nie jakieś duże, ale, ale myślę, że się zmieścimy. Także już niedługo Stacja Kultura będzie nie tylko biblioteką, ale też taką placówką quasi, quasi muzealną i myślę, że to będzie też z korzyścią dla, dla instytucji, bo będzie to jakaś nowa, nowy profil działalności. No i cały czas pracujemy nad rewitalizacją obiektów zabytkowych. Nie ma ich w Rumi wcale tak dużo, ale mamy Górę Markowca, mamy ruiny cmentarza, które przejdą w tym roku rewitaliz- proces rewitalizacji. Mamy schron pod targowiskiem miejskim, też pozyskaliśmy już fundusze na rewitalizację tego miejsca, tak żeby one stawały się po prostu przyjazne dla mieszkańców, żeby można było traktować je właśnie jak takie obiekty edukacyjne. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w pierwszym projekcie Góry Markowca był pomysł, żeby całe pozostałości tej baterii przeciwlotniczej z Góry Markowca usunąć. Wieża miała stać na środku i to był realny pomysł, który wszedłby w życie, gdyby nie reakcja w pewnym momencie na, na te pomysły. E, wieża miała stać na środku, a to wszystko miało zostać po prostu jako, jako taki relikt zniszczony, nie? To znaczy usunięty stamtąd. Niestety przez wiele dziesięcioleci tak to w Rumi właśnie wyglądało, że w zasadzie takie rzeczy znikały, no bo nie było nikogo za bardzo, kto by stanął w ich, stanął w ich obronie. Tych pomysłów jest oczywiście znacznie więcej, natomiast dwadzieścia minut to jest, to jest właśnie taki czas, który pozwala tylko na taką skrótową odpowiedź. Na zakończenie zostawiam Państwa ze zdjęciem, kolejnym zdjęciem lotniska. Piękne samoloty sportowe z całej Polski, zlot do morza i w tle Kościół Świętego Krzyża. Tak wyglądała kiedyś Rumia. Dzisiaj może nie wygląda tak uroczo, ale ciągle jest całkiem uroczym miejscem. Bardzo dziękuję.